Trzecią i później dobrze go tutaj w Przemyślu rozprowadzili. Wrócimy jeszcze oczywiście do samej, do samego dojazdu, do finałowego podjazdu, bo to jest kluczowy moment, zakręt w lewo po lekkim zjeździe, tam trzeba być naprawdę blisko z przodu, więc dobrze mieć kogoś, kto w tym pomoże. Oczywiście sprinterzy już w tym momencie absolutnie liczyć się nie będą, ale to grono zawodników dobrze jeżdżących po górach, dobrych pomocników jest też dobre. W zeszłym roku dojechała tutaj grupa może czterdziestu kolarzy do finałowego podjazdu i mamy nadzieję, że w tym roku będzie podobnie. Pogoda sprzyja ku dobremu ściganiu. Jest trochę wiatru, który też e, no, może wpłynąć w jakiś sposób na rywalizację, szczególnie że tutaj na tej rundzie przemyskiej, no jak sama nazwa mówi, mamy rundę, więc, więc ten wiatr będzie krążył, będzie kluczył, dodatkowo będzie jeszcze krążył pomiędzy różnymi górkami. Przewaga zdecydowanie spadła, to już jest poniżej, poniżej czterech minut, a my pierwsze łączenie dzisiaj robimy z naszym redaktorem na motorze. Tomasz Marczyński świetnie odnajduje się w tej roli, jest za ucieczką. Dzień dobry, Tomku. Czekamy na pierwszy raport z trasy. Pogoda dobra dzisiaj, więc chyba nie musiałeś zakładać swoich strojów na deszcz.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak jak powiedziałeś, pogoda dzisiaj idealna w Kraśniku. Na starcie zaczęło wychodzić słońce. Pogoda perfekcyjna moim zdaniem, troszeczkę ponad dwadzieścia stopni, bardzo delikatny wiaterek, który tak naprawdę nie jest odczuwalny, bo jednak większość trasy jedziemy przez przepiękne lasy, więc ja dzisiaj podziwiam, odpoczywam, relaksuję się na motocyklu. Wróćmy może troszeczkę na początek etapu. Bardzo, bardzo aktywna jazda polskich reprezentantów. Oni cały czas byli w czołówce, oni cały czas się zabierali, kasowali te małe odskoki, w których, te akcje, w których reprezentantów Polski nie było, więc piękna, piękna postawa ze strony reprezentacji Polski. Teraz jestem przy ucieczce. Ucieczka jedzie w miarę spokojnie, oni wiedzą, że nie mogą szastać za bardzo swoimi siłami, tak naprawdę to peleton decyduje, jak daleko odpuści i kiedy skasuje, skasuje tą ucieczkę. Wszyscy zawodnicy pracują bardzo równo. Skład ucieczki moim zdaniem bardzo dobry. Mamy tutaj Matthiasa Brandle czy Hessmana, dwóch świetnych czasowców, którzy w tej pierwszej części będą pewnie głównym takim motorem napędowym. Również Edu Tens, czyli pasista, zawodnik, który też potrafi wrzucić na blat pięćdziesiąt na godzinę, utrzymywać takie wysokie tempo. Wiatr raczej sprzyjający, więc tutaj wszystko dobrze się układa. Duży spokój. No i jedziemy, jedziemy i pokonujemy kolejne kilometry.
Dziękujemy Ci, Tomku. A my tu zdaje się już jesteśmy w Ulanowie i oglądamy tłumy kibiców, które przyszły przywitać kolarzy. Najpierw przyjechała tutaj ucieczka, za trzy i pół minuty powinien być cały peleton siedemdziesiątego dziewiątego Tour de Pologne. No i zacznie się ten kawałek trasy, gdzie będziemy cały czas tam gdzieś mieli z boku, po jednej albo po drugiej stronie drogi, bliskość rzeki San. Jedziemy w górę Sanu teraz w kierunku Przemyśla. Będą premie po drodze, Leżajsk, Jarosław, będą piękne miejsca w Sieniawie na przykład. Mam nadzieję, że zobaczymy piękny pałac z parkiem, a wcześniej będziemy zaglądać i do Leżajska, i do Jarosławia. No i nie tylko obserwować rywalizację na premiach, walkę o punkty i o bonifikaty, ale także naprawdę efektowne miejsca, budowle, które tam się znajdują zaraz przy trasie tegorocznego wyścigu.
Długi etap to i dużo atrakcji, nie tylko tych sportowych, ale też tych dla oka, choć w sumie te sportowe też są dla oka, ale jednak wiele zabytków, wiele ciekawych miejsc w tym regionie Polski dzisiaj zobaczymy po raz pierwszy przy okazji Tour de Pologne. Tak więc będziemy oczywiście to wszystko śledzić. My przejechaliśmy tą trasę, to był wrzesień w zeszłym roku, październik nawet.
Październik.
Też była piękna pogoda i cieszymy się, że dzisiaj klaruje nam się tutaj sytuacja pogodowa, że robi się ładnie, bo też dużo więcej uda się na pewno pokazać. No i to ściganie będzie ciekawsze. Cały czas spada przewaga. Przed chwilą były niecałe cztery minuty, kolejne dziesięć dwanaście sekund urwała główna grupa. Niecałe sto siedemdziesiąt kilometrów do mety, więc daleko, ale ucieczka pracuje równo, oni nie jadą zbyt mocno, to co mówił Tomek Brożyna, tutaj trzeba dobrze rozłożyć siły, więc dojadą sobie pewnie w takim tempie w okolice Przemyśla po raz pierwszy. To będzie na pięćdziesiąt sześć kilometrów do mety. Arboretum Bolestraszyce, tamtędy jechaliśmy też w zeszłym roku, Radymno. To, to jest ta trasa, która jest tak jakby kopią zeszłorocznej trasy, początek jest, jest inny. No i pamiętamy, że tam w zeszłym roku naprawdę bardzo mocne tempo i ja myślę, że oni też tą samą taktykę mogą spróbować obrać, czyli na początku jadą sobie w miarę równo, w miarę spokojnie, nie tracąc bardzo dużo sił. Wiatr im sprzyja, to co mówił Tomek i to co nam się udaje też zauważyć po flagach, czy też po drzewach które są przy trasie, że zawodnicy mają raczej z wiatrem, więc łatwo się dzisiaj ucieka. No a później będą próbowali przechytrzyć ten peleton, czyli jechać jak najmocniej, żeby jak najdłużej utrzymać się przed peletonem. Więc ciężkie zadanie dzisiaj przede wszystkim dla Piotra Brożyny, który jedzie tam z przodu w koszulce najlepszego górala, choć nie jest to jego koszulka, ale jego może się stać po dzisiejszym etapie. Trzymamy więc kciuki za Polaka w koszulce P Z U, biała koszulka w niebieskie grochy w odjeździe. No i będziemy obserwować rozwój sytuacji, choć do pierwszej premii bardzo, bardzo daleko. Pierwszą premię górską P Z U trzeciej kategorii mamy na trzydzieści pięć kilometrów do mety.
Jest peleton, on także tutaj wita się z kibicami. Rozciągnięta bardzo główna grupa. Wydaje się, że ten przejazd jest taki <laughs> leniwy i spokojny, ale to są pozory, proszę Państwa. Nikt pewnie z nas, gdyby zajął miejsce w tym szyku, to nie utrzymałby koła. Nie byłby w stanie podróżować z taką prędkością przelotową i utrzymać jej na takim dystansie. Także jeżeli wszyscy jadą równo i mamy do czynienia z zawodowcami, no to wydaje się, że to takie bezproblemowe. A tam po prostu jest tempo wyścigu. To nie jest wycieczka, to nie jest przejażdżka, to jest wyścig, więc wszyscy trzymają tempo bardzo wysokie. To jeszcze nie jest oczywiście ta kadencja, ta częstotliwość nacisku na pedały, która towarzyszy strefie przed finiszem, ale i teraz prędkość jest naprawdę solidna.
No jeżeli ktoś ma okazję podjechać do trasy, o właśnie,
Oto, proszę Państwa, ujście Tanwi do Sanu, które latem, jak, jak łatwo można zauważyć, to jest także świetna lokalizacja dla kajakarzy, spływy po Tanwi, po Sanie. Tutaj w tym miejscu no, można albo zaczynać, albo kończyć. Takie miejsce, gdzie Tanew uchodzi do Sanu, to naprawdę doskonała, doskonała lokalizacja, aby spływ zakończyć. Tam jest zresztą takie miejsce, gdzie można też piknik urządzić, spokojnie kajaki wyciągnąć z wody i podsumować to, co się przeżyło. W Sanie, jak widać, też nie za wiele wody. Są te wielkie piaszczyste łachy i mielizny, ale rzeka tutaj jest szeroka. To jest jednak San, a nie jakiś strumyczek. No i San oczywiście jest spławny, chociaż podkreślamy, tratwy po tych mieliznach to już miałyby problem, żeby się <laughs> prześliznąć.
nie przejdą.
Z kajakiem jest prościej, bo zawsze można wysiąść i, i przepchnąć kawałek. No i jedziemy wzdłuż Sanu. Nie kłamaliśmy. Widzą Państwo, jak blisko droga jest tutaj rzeki, a będzie jeszcze bliżej, zwłaszcza koło Jarosławia, troszkę przed miastem. Będziemy tuż, tuż przy brzegu Sanu razem z kolarzami przemierzać trasę tego etapu, a tu już jest peleton <clears throat> za Ulanowem, ucieczka trzy i pół minuty z przodu.
Kontynuując temat, to jeżeli ktoś ma możliwość podjechania do trasy, kilka kilometrów, kilkanaście, nawet kilkadziesiąt, naprawdę się opłaca, żeby zobaczyć tą grupę na żywo, ten okres wyczekiwania peletonu, tych emocji i później sam przejazd kolarzy. No wczoraj mieliśmy okazję porozmawiania z kibicami, którzy właśnie choć znają się na kolarstwie i często jeżdżą na wyścigi, to za każdym razem przeżywają bardzo mocno to, że peleton gdzieś na żywo są w stanie zobaczyć, że przejeżdża blisko rodzinnego, rodzinnego domu, rodzinnych stron i zawsze wiąże się to z wielkimi emocjami. Małe dzieci oczywiście staramy się trzymać trochę dalej, piesków ze sobą nie zabieramy, bo jednak latające helikoptery, motory, szum tych opon może zwierzęta domowe wystraszyć.
Chyba że na smyczy.
No chyba że na smyczy, oczywiście, że tak. A takich obrazków, że jakiś pies wbiega pod koła kolarzy, no nie chcielibyśmy oglądać. I lider wyścigu też ma żółtą koszulkę. Tak jak wczoraj sytuacja z Jumbo Visma, tak dzisiaj sytuacja z Uno X Pro Cycling. Z żółci w żółć.
<clears throat> Ciekaw jestem, czy, czy Tomek Marczyński nas słyszy w tej chwili, bo przecież on w zeszłym roku jechał ten wyścig, jechał ten etap.
Dzisiaj też go jedzie.
No dzisiaj też go jedzie, tylko dzisiaj może sobie porównać, jak to jest <laughs> na motocyklu i w zeszłym roku na rowerze. Znaczy, krótko mówiąc, ciekawi bylibyśmy jego opinii na temat po pierwsze rozkładu sił, bo wtedy było no niby, niby trochę krócej, ale też ponad dwieście kilometrów. Ale jak, jak tutaj się szykuje do tej walki na drugiej części etapu, która jest krańcowo różna od pierwszej? Jak tu się rozkłada siły? Jak widzi dzisiaj szanse poszczególnych zawodników? No jak sam wreszcie pokonywał ten, ten podjazd, no bo to się stało już takim legendarnym podjazdem.
Mówisz o tym przemyskim ostatnim na kopiec tatarski.
Mówię o tym przemyskim, tak, o finiszu, o, o Kopcu Tatarskim. Teraz, kiedy już to wszystko znamy, kiedy mamy roczną perspektywę, no to, to może jakieś przemyślenia się pojawiły.
Może sprzedać gdzieś te informacje dobrze do jakiegoś wozu.
Tak, tak, słyszycie mnie? Etap do Przemyśla jest naprawdę bardzo, bardzo ciężkim etapem. Ja pamiętam, że w tamtym roku już jak zaczęliśmy te pierwsze, pierwszy z trzech podjazdów, grupa zaczęła się dzielić, zawodnicy zaczęli odpadać. Myślę, że w tym roku, jeżeli tempo peletonu będzie wysokie, do ostatniego podjazdu może nawet dojechać grupka około czterdziestu do pięćdziesięciu kolarzy. Tam już na pewno nie będzie całego peletonu, więc myślę, że ściganie zacznie się już na trzydzieści pięć kilometrów do mety w peletonie. Nawet jeżeli ten odjazd cały czas będzie z przodu, peleton będzie jechał już bardzo mocno. Myślę, że też będą kolarze z peletonu atakujący, którzy będą chcieli spróbować akcji jakiejś z daleka. No a ostatni finałowy podjazd to już będzie rozgrywka między, między faworytami.
Tomek, a jeżeli jeszcze też mnie słyszysz, to powiedz, jak, jak tobie szło na tym podjeździe? W jakiej wtedy byłeś sytuacji? Gdzieś z tyłu? Czy jeszcze atakowałeś troszkę, czy nie? No i jak to jest? Wytłumacz Państwu wszystkim, jak to jest jechać tam najpierw między kamienicami dość wąską ulicą w grupie zawodników, a potem kiedy robi się nachylenie piętnaście procent po ponad dwustu kilometrach w nogach, jak, jak się do tego podchodzi, jak się reaguje na takie wyzwanie?
Ostatni podjazd w tamtym roku był dla mnie spokojny. <laughs> Na przedostatnim podjeździe e, niestety odpadłem z grupy czołowej i mogłem sobie spokojnie już ten ostatni podjazd wjechać i poma- pomachać e, przemyskim kibicom, więc w moim przypadku w tamtym roku było na ostatnim podjeździe już e, spokojnie, ale te trzy ostatnie podjazdy były naprawdę ciężkie i tam już każdy z kolarzy będzie moim zdaniem bardzo, bardzo cierpiał. Tak naprawdę dwa ponad dwustukilometrowe etapy w, no, w nogach kolarzy, nawet jeżeli te etapy zostały przejechane w peletonie, to zmęczenie jest odczuwalne. Dzisiejszy etap prawie dwieście czterdzieści kilometrów i do tego trzeba też podkreślić dzisiaj bardzo długi start neutralny, prawie dodatkowe dziesięć kilometrów, czyli kolarze na mecie od startu w Kraśniku do, met, do mety będą mieli w, noga, w nogach prawie dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
Dziękujemy Ci, Tomku. Także dzisiaj, jak sami Państwo słyszą, nie będzie łatwo na koniec etapu, a pamiętajmy, że tam kibice zawsze będą. Tutaj donosi nam Ryszard Majkowski, który cały czas jedzie przed wyścigiem, że w porównaniu z zeszłym rokiem wydaje mu się, że kibiców już tu na Podkarpaciu jest więcej nawet niż było wtedy, czyli chętniej, chętniej przychodzą i pozdrawiają kolarzy, chętniej śledzą wyścig. No może wtedy obejrzeli w telewizji, a teraz stwierdzili, że trzeba naocznie się przekonać, jak to wygląda. No i pewnie też fama tego etapu poszła po kraju. Wszyscy wiedzą, że to jest etap trudny, długi, przelotowy, a jednocześnie zwieńczony taką interesującą końcówką, tymi wyzwaniami na, na Pogórzu Przemyskim. I to także podnosi jego atrakcyjność. Także tutaj na ulicy Basztowej w Przemyślu i potem na, na wszystkich kolejnych, gdzie troszkę kluczą zawodnicy, ale to wciąż jest podjazd, to jest wciąż pod górkę. Tam też powinno być kibiców sporo i oni będą zarówno dopingować tych, którzy będą walczyć o zwycięstwo na etapie, jak i tych, którzy tam trochę zostali pod Kalwarią Pacławską i koło Gruszowej, złapali troszkę straty i będą im dodawać otuchy, żeby walczyli do końca, żeby się zmieścili w limicie czasu, żeby ten podjazd, który każdy musi przejechać, przejechali w jak najlepszym humorze.
Ja myślę, że też o trudności tego etapu i tutaj możemy za chwilę, możemy za chwilę wrócić do, do Tomka, bo może Moim zdaniem o trudności tego etapu, co Tomek może, co Tomek może potwierdzić albo nie, może być też fakt, że mm, te ostatnie podjazdy nie są długie, bo czasami lepiej pojechać jeden długi podjazd niż trzy takie krótkie, szarpane, gdzie nogi mamy rozgrzane na maksa, później one nam wystygają i później znowu trzeba cisnąć.
Zaraz do tego wrócimy. Mamy sygnał, że jest do dyspozycji rozmowa z liderem, czyli Abrahamsenem, Norwegiem z grupy Uno X, który no nieoczekiwanie wczoraj dzięki bonifikatom przejął żółtą koszulkę od Olafa Kooija. No i zaraz po etapie e, rozmawialiśmy z nim, zatem posłuchajmy.
De Pologne po dwóch etapach, Jonas Abrahamsen. Jonas, congratulations. Hard work and uh, two long days for you, full of, full of work, pays off.
Ciężka praca, dwa trudne